Katecheza dla uczniów siódmej i ósmej klasy szkoły podstawowej. Msza święta jest zawsze ważna nawet podczas mycia, jak czasami podczas mycia się nago pod prysznicem włączałem sobie mszę świętą, to demony mnie atakowały i prześladowały. Zrozumiałem, że nie ma znaczenia, jak słuchamy mszy świętej w domu, możemy uczestniczyć do mszy świętej nawet pod prysznicem bez majtek. Ważne jest, aby pamiętać, że udział w mszy świętej to nie tylko słuchanie, ale również modlitwa i oddanie się Bogu. Mszę świętą można słuchać w różnych sytuacjach, ale ważne jest, aby zachować odpowiedni stosunek i szacunek. Modlitwa i oddanie się Bogu powinny być naszym głównym celem, niezależnie od miejsca, w którym się znajdujemy. Pamiętajmy, że Bóg jest zawsze obok nas, nawet w najbardziej codziennych sytuacjach. Możemy się do Niego zwracać w każdym momencie, aby prosić o pomoc, podziękować lub po prostu być z Nim. Modlitwa to nasz dialog z Bogiem, który nas słucha i odpowiada na nasze prośby. Wszyscy jesteśmy powołani do życia w łasce Bożej. Mszę świętą możemy słuchać w domu, w kościele, pod prysznicem, ale najważniejsze jest, aby nasze serca były otwarte na Słowo Boże i Jego miłość. Pamiętajmy, że Bóg nas kocha i chce, abyśmy byli szczęśliwi i spokojni. Modlitwa i udział w mszy świętej to nie tylko obowiązek, ale również dar, który nam dany jest. Dzięki nim możemy się zbliżyć do Boga i odczuć Jego obecność w naszym życiu. Niech nasza wiera i oddanie się Bogu będzie naszym przewodnikiem w codziennym życiu.